Siemanko widzowie, trzecia kontynuacja kupienia karnetu w Brawl Stars. Otwieramy Stardropa. A i rzadki. Dobra, to jeszcze trochę i... Jeszcze trochę i będzie kit. Uuu. Trzeba trochę powbijać. Co to było? A to... Ja pierdzielę! Moje oczy! Widzicie tą Jessie? Dobra, wezmę Dynamike'a, no bo się nie da inaczej. Błagam, tylko nie... Dobra, nie mają Mortisa. Mają Edgara, ja pierdzielę, no jesteśmy w tyłku. Bo ta Jessica ma samą Hypera. No ja pierdzielę i widzisz, ta Jessie gówno mi. No i widzicie? Widzicie, ona wchodzi w bombę Dynamike'a. Downa ma mój team. Jestem chory na downa. Widzi... <laughs> Ile on ma tych gadżetów? Chyba trzy uż- użył już. Ta, don't like. Przecież ja nie użyłem wszystkich gadżetów na początek gry. No skillu. Uuu, a jeszcze mi kile próbowali ukraść. No i kurw, widzicie, co oni robią? Tylko mnie nie ma, mimo że jestem miotaczem, to oni uciekają, nie? Jakby miotacz im wszystko robił. Druga hypera naładowana. No i widzicie, co mój skład robi? No, ja ich zgłaszam. Ja pierdzielę. trzy siedem, cztery pięć, jeszcze kile mi kradli.
Wiem, Edgarowi daję kudosa. No nie, normalnie misji nie da się zrobić, bo... Nie wiem, nie rozumiem ich. Kurde, wziąłem, że jeszcze gadżet. No nie, oni wzięli Franka, no. Mam nadzieję, że to są boty. Ja pierdzielę, mam samych gości z gadżetem. <laughs> Ale ich rozwaliłem. <laughs> Ale rozwaliłem bambików. <laughs> Dobra, to na razie będę wbijał. Na razie, cześć.